Przedimek określony the używamy, gdy mówimy o konkretnej rzeczy lub osobie, czyli w pewnym sensie zidentyfikowany jakiś obiekt, w liczbie pojedynczej, jak i mnogiej. Wymowa the lub the. Dla uproszczenia symbol the w lekcjach zapisuję ją w wymowie jako d. Aby poprawnie powiedzieć the, literę D mówicie jakby przez W, w efekcie powstaje the. Wymowa the czy the zależne jest od tego, jak wymawiamy kolejne słowo po the. Jeśli wymawiamy od spółgłoski, a najczęściej tak jest, użyjemy the. Jeśli po the słowo w wymowie zaczyna się od samogłoski, powiemy the. Wymowa the i the. Przykłady. Samochód, the car. Koniec, the end. The car, the end. The car, the end. Przedimek the stawiamy, jeśli z sytuacji i kontekstu wiadomo, o co chodzi. Samochód znów się popsuł. The car has broken down again. Mam jeden, więc wiadomo, o jakim mówię. The car has broken down again. Jeśli mówimy o czymś po raz kolejny. Widziałem ducha. Był straszny, czyli ten duch był straszny. I saw a ghost. I saw a ghost. The ghost was scary. Jeśli mówimy o rzeczy, która jest unikatowa, jedyna w swoim rodzaju. Spójrz, słońce wstało. Look, the sun is up. Look, the sun is up. Wielką literą piszemy takie rzeczowniki jak słońce, księżyc, ziemia itd., jeśli mówimy o nich w kontekście astronomicznym. Przed nazwami geograficznymi, czyli wszystkie oceany, morza, rzeki, złożone nazwy jezior, łańcuchy górskie, wodospady, kanały, grupy wysp, pustynie, wybrzeża, półwyspy itd. Wyspy Kanaryjskie. The Canary Islands. The Canary Islands. Nazwy pojedynczych gór, jezior czy wysp i tym podobne są bez przedimka. Mount Everest jest najwyższym szczytem na świecie. Mount Everest is the highest peak in the world. Mount Everest is the highest peak on the world.
W tytule gazet, czasopism, przed nazwami kin, teatrów, hoteli, statków, instytucji, tytułów książek, filmów itp. Występują również wyjątki bez the. Armia Brytyjska. The British Army. The British Army. Przed nazwiskiem w liczbie mnogiej oznacza rodzinę. Państwo Smith. The Smiths. The Smiths. Przed ważnymi wydarzeniami i okresami historycznymi. Średniowiecze. The Middle Ages. The Middle Ages. Przed przymiotnikami w stopniu najwyższym. Jestem najszybszy w mojej grupie. I'm the fastest in my group. I'm the fastest in my group. Gdy mowa o grupie społecznej, bogaci nie są wystarczająco opodatkowani. The rich are not taxed enough. The rich are not taxed enough. Przed nazwami państw mające w nazwie liczbę mnogą lub słowa federacje, związki, republika itd. Stany Zjednoczone Ameryki. The United States of America. Tutaj jest the, pomimo że jest u samogłoska, ponieważ wymawiamy przez i. Przed nazwami narodowości, gdy mamy na myśli cały naród. Brytyjczycy. The British. The British. W pewnych ustalonych zwrotach, przed nazwami instrumentów w sensie ogólnym lub gdy mówimy o grze na nich. Gram na gitarze. I play the guitar. I play the guitar. Rano. In the morning. In the morning. Mówiąc prawdę, to tell the truth. To tell the truth. Z liczebnikami porządkowymi. Pierwszy, drugi i tak dalej. The first, the second. Zajrzyj do mojej lekcji o stopniowaniu przymiotników w lekcji Stopniowanie przymiotników nauka angielskiego. Pojawi się ona u góry po prawej, na końcu lekcji oraz znajdziesz link w opisie. Zacznij już dzisiaj naukę na elanguages.pl. Dołącz do naszej grupy na Facebooku oraz jeśli chciałbyś nas wesprzeć, możesz to zrobić teraz poprzez Patronite'a. Wszystkie linki w opisie.
Pomóż nam rozprzestrzenić darmową naukę języków obcych. Wystarczy, abyś udostępnił jakąś jedną z moich lekcji na Facebooku. Na pewno twoim znajomym to się przyda. Dzięki. Zostaw łapkę w górę, aby mogły powstawać nowe lekcje za darmo. Zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi lekcjami. Napisz komentarz, jak podobała Ci się ta lekcja i napisz również, czego jeszcze brakuje na kanale. Dołącz do naszej grupy na Facebooku, gdzie udostępniamy sobie materiały i pomagamy sobie w nauce języka angielskiego. Obejrzyj również pozostałe lekcje. Dzięki i cześć.